Cześć, dzień dobry. Zapraszam Was na wspólne ćwiczenia fitness. Dzisiaj popracujemy nad naszymi udami, nad naszymi pośladkami, nad naszymi brzuchami i zaczniemy sobie jak zwykle od rozgrzewki. Step touch. I ze mną. I ręce przód i tył. Długi krok, od pięty. Uśmiechamy się, oddychamy. Step touch. Długi krok. Energia rąk, przód, tył. Super. Jeszcze chwilę. I będzie zaraz heel back. Heel back. Wiem, że się powtarzam, ale przypomnę, że tutaj nie puszczamy nogi luźno, nie robimy czegoś takiego sobie i tam fajnie sobie ćwiczę, tylko do kąta prostego, wypychamy trochę biodra i lecimy heel back. Za chwilę poczujecie, jak pracują uda, pośladki. Przyspiesza się oddech. Super. Podwójny heel back. Ręce zostają tak samo. Przód i tył. Jeszcze. Jeszcze podwójny heel back. Musimy dać znać tam mięśniom, że coś się za chwilę tutaj będzie działo. Musimy je rozgrzać. Pobudzić do życia. Ok. I wróć step touch. I ręce przód, tył. Napnij brzuch. Napnij pośladki. I lecimy. Step out. Ręce możesz dać na biodra. Możesz je chwilę zostawić luźno. Zaraz dołączymy je do pracy. Na razie ogarniamy, jak pracują nasze nogi. Nie schodzimy tu nisko do przysiadu, tylko delikatnie. Raz palec, raz pięta. Step out. Super. Nogi ogarnięte. Dołóż ręce. Raz jedną, raz drugą. Ręka do pełnego wyprostu, czyli prosta w łokciu i nie robimy z dłoni piąstki, tylko dłoń jest otwarta. Spójrz za dłonią, wyciągnij się za nią. I obie. Jeszcze. Energicznie, energia rąk.
Ok, i na ukos góra. Raz jedna ręka, raz druga. Również do pełnego wyprostu. I też można spojrzeć, wyciągnąć się tutaj wysoko za ręką. Dołącz drugą. I góra. Jeszcze 4. Jeszcze 3. Jeszcze 2. I luz. Puść luźno dłonie. Krok zostaje ten sam, a dłonie luźniutko. Jeszcze chwilę. Super. I dołącz krążenia barków w tył. Obszerne krążenia. Otwórz klatkę piersiową. Uśmiechamy się, oddychamy. Mam nadzieję, że tam ćwiczycie, że ja tu sama nie ćwiczę z telefonem, tylko po drugiej stronie tam ktoś jest teraz i się poci razem ze mną. I mam nadzieję, że niedługo się tu na sali przy ulicy Rybnickiej zobaczymy. Ok, i krążenia w przód. Nogi zostają, a ręce zmieniają tutaj kierunek. Jeszcze. Poczuj, jak ciało się rozgrzewa, już się zaczyna robić ciepło. Ok. I wróć step touch. Nasz podstawowy kroczek. Ręce przód, tył. Jeszcze chwilę. I wasze ulubione 4 kolana. I 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Druga strona. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa. I noga, na której stoimy, jest w miarę możliwości nieruchoma, tak? I raz, i dwa, i trzy, i cztery, i raz. Redukujemy do dwóch. I raz, i dwa. Jak tam się czujecie? Mam nadzieję, że tam sąsiadom nie tupiecie za bardzo. <laughs> Jeszcze. I dwa. I dwa. I dwa na lewo. I dwa na prawo. Jeszcze chwilę. I redukujemy do jednego. I raz. I raz. Kolano wysoko. U góry. Jak jest twoje kolano u góry, zrób mocny wydech. I jeszcze.
Jeszcze. Budzimy tutaj nogi do życia. Ok. I dołóż taki ruch. Jakbyś chciała łokciem dotknąć do kolana. Oczywiście nie robimy tego. Nie uderzamy tutaj łokciem o rzepkę. Nic z tych rzeczy. Chodzi o sam ruch. Jeszcze chwilę. I jeszcze 8. I 7. I 6. I 5. I 4. I 3. I ostatni. I luz. Ok. Stań sobie trochę szerzej niż na szerokość Twoich bioder i przenoś ciężar ciała. Raz na prawą, raz na lewą nogę, uważając przy tym, żeby kolano nie wychodziło Ci za linię palców. Nie opieraj się nigdy tu gdzieś o kolana, tylko delikatnie o swoje uda. I to też nie jest tak, że napierasz tutaj, tylko delikatnie się opierasz. Plecy są proste i czujesz, jak tutaj wszystko zaczyna się pracować. I jeszcze chwila. I lewo, i prawo. Ok, i dołóż ruch rotacji tutaj, jakbyś chciała barkiem, chciała, bo nie wiem, czy panowie też tam wyciskają siódme poty z nami. Dotknąć tutaj do centrum, swoim barkiem. I jeszcze chwilę. Poczuj, jak tu wszystko działa, pracuje nad tą postawą. Ok. I przejdź do jednej tutaj nogi. I ruch taki delikatny, góra-dół miednicy. Nie na siłę, nie jakoś mocno, tylko delikatnie. Ok, i przez środek powoli przejdź do drugiej nogi. Robimy pre-stretching i góra-dół. Delikatny ruch, nic na siłę. Słuchaj swojego ciała. Nie chodzi tutaj o to, żeby coś strzeliło. Powolutku. Ok, i przejdź do centrum. I powolutku w tej pozycji przejdź do wyprostu i zostań w tej pozycji. Otwórz tutaj dłonie. Wróć. I otwórz, wyprostuj się. Spójrz do rękoma w górę i znowu. Jeszcze stoimy. Ok. I unieś raz jedną piętę, raz drugą. I jeszcze 8, i 7, i 6, i 5, i 4, i 3 i 2 i 1. Ok, jeśli czujesz się na siłach, unieś obie pięty i wytrzymaj. Jeśli nie, zostań w tej pozycji z piętami przyklejonymi do podłogi. Wytrzymaj jeszcze chwilę, oddychaj, opuść pięty, delikatnie wróć do centrum, rozluźnij nogi. Możesz napić się wody, jeśli potrzebujesz. I przygotuj sobie matę i ręcznik. Ja też się napiję. Szybko. <laughs> Ok. Mam nadzieję, że będzie to widać. Ale zanim jeszcze przejdziemy na matę, niech ona gdzieś tam będzie za Wami przygotowana, bo zaraz na nią padniemy, że tak powiem. A my jeszcze sobie popracujemy tutaj w stojącej pozycji nad naszymi składami, czyli na szerokość bioder nasze stopy, stajemy na palce, odkręcamy nasze pięty z wyobrażonymi śrubami, dokręcamy te pięty i to jest nasza wyjściowa pozycja do składu. Pamiętamy, że tutaj pośladki idą daleko za okno, jakbyśmy chcieli szukać krzesła gdzieś tam za nami i go nie ma, więc stajemy. I bardzo ważna sprawa, u góry mocne napięcie pośladków, delikatnie wypychamy nasze biodra do przodu i lecimy. Góra i dół, góra i dół, góra, góra, jeszcze, jeszcze, góra, góra i 2 na 2, raz, 2, 3 i mocne napięcie, raz, 2, 3 i góra, raz, 2, 3, mocne napięcie, raz, 2, 3, mocno wypnij biodra, raz, 2, 3 i góra, raz, 2, 3 i góra, daleko pośladki za siebie. Jeszcze. I puls. Raz, 2, 3. Góra. Góra. Raz, 2, 3. Góra. I raz, 2, 3. I góra. I raz, 2, 3. Góra, dacie radę, jeszcze chwilę. Wiem, że tam już coś może piec. Już mogą płonąć nasze uda i poślady, ale właśnie o to nam chodzi w tym ćwiczeniu. I pojedyncze. Góra i dół, i góra, i dół, góra. Pamiętajcie, żeby w tym ćwiczeniu daleko pośladki za siebie i żeby u góry wypinać biodra, tak? Wtedy to jest poprawnie, pracuje to, co ma pracować, wzmacnia się, rzeźbi tam wszystko.
Super. Jeszcze ostatnie powtórzenia. Ok. I zostań w tej pozycji rozkroku. Unieś jeszcze na chwilę pięty, oderwij je od podłogi. Utrzymaj. Ok, opuść. I teraz tak jakbyś chciała dotknąć kolanem do podłogi, ale tego nie robisz. I robisz tak na zmianę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ok. Zostań jeszcze chwilę. Raz prawa, raz lewa. Już kończymy. Dobrze, że mamy matę za sobą. Zaraz będzie można się położyć od razu. Ok, i luz. Rozluźnij nogi. I przejdziemy sobie do klęku podpartego. W klęku podpartym ważne jest to, żeby nasza dłoń nie była gdzieś tutaj z przodu, nie gdzieś z tyłu, tylko mniej więcej na linii naszego barku. Tak samo noga, nie gdzieś tu, nie gdzieś tu za bardzo, tylko mniej więcej na linii naszego biodra. I lecimy. Góra. Ugięta noga do sufitu. Pięta do sufitu. Góra. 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 I 2 na 2. Góra. Góra. Dół i dół. Góra. Góra. Dół. Dół. Góra. Góra. Dół. Dół. Dokładny ruch. Precyzyjny. Możesz palce dać na flex, czyli na siebie. Napnij tę stopę w bucie. Wyobraź sobie, że pięta idzie do sufitu. I pojedyncze. Góra i dół. Góra. Góra i dół. Pępek do kręgosłupa. Napnij brzuch, chroń odcinek lędźwiowy. Góra i dół. Góra i dół. I 2 na 2. Góra, góra, dół i dół. Góra, góra i dół, dół. Dół i dół i góra, góra, dół i puls. Raz, dwa, trzy i dół. Raz, dwa, trzy i dół. U góry napnij mocno brzuch, poczuj, jak napina się poślad. Raz, dwa, trzy i dół. I pojedyncze. Raz. Ostatnia seria na tę nogę. Trzy. Góra. 5. I 6. 7. I ostatni góra. I od razu zmieniamy nogę. Góra. Nie stygniemy, od razu druga noga budzi się do pracy. Napnij brzuch.
Pojedyncze góra i 2 na 2. Góra, góra, dół, dół. Góra, góra, dół, dół. Góra, góra, dół, dół, góra, góra, dół, dół. Pojedyncze. Góra, dół, góra. Napnij brzuch. Jeszcze chwilę, dasz radę. Jeszcze. I puls. Raz, dwa, trzy. I dół. I raz, dwa, trzy. I dół. I raz. Napnij brzuch. I dół. I raz, dwa, trzy. I pojedyncza ostatnia seria. Góra. I dół. Góra. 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 Jeszcze. Dasz radę. Pośladki ze stali będą. I ostatni góra. Ok, przejdź do pozycji dziecka. Oprzyj czoło na macie. Odpocznij chwilę. Jeśli bardzo boli, możesz sobie tutaj pomasować, poklepać. I przejdź sobie na plecy. Przejdziemy sobie do naszego brzucha, bo nie ukrywam, że nogi i pośladki dostały już tutaj trochę w kość, więc lecimy sobie brzuchy. Proste brzuszki, mięsień prosty brzucha tutaj pracuje. Odklejamy dwie łopatki od maty. U góry robimy wydech. Nie ciągniemy za głowę. Stopy oparte na macie. Góra, góra i puls. Raz, dwa, trzy i dół. Dół. I raz, dwa, trzy i dół. I raz, dwa, trzy i jeszcze. Raz, dwa, trzy i dół. I raz, dwa, trzy i dół. I raz, dwa, trzy i dół. I raz, dwa, trzy. I lecimy pojedyncze. Góra i dół. Wydech i wdech. Ok, to samo, tylko nogi idą w ten sposób w górę do kąta prostego mniej więcej. I dalej tutaj walczymy. Pojedyncze, proste brzuszki, góra. I góra. Góra i dół. Góra. Odklej łopatki od maty. Góra i dół. Góra i dół. Góra.
Góra i dół, góra i dół. Wyprostuj teraz nogi i na przemian, jakbyś chciał, chciała dotknąć tutaj po przekątnej buta swojego, czy tam swojej stopy. W ten sposób. I góra, i odłóż, i góra, odłóż, góra, i dół, góra, i dół, góra, i dół, góra, i dół. U góry wydech, wdech, wydech, wdech. I dół, góra, i dół, góra, i dół. Dasz radę. Góra, dół, góra, dół. 4, 3, ostatnie 2 i 1. Odłóż stopy na matę. I teraz będziemy sobie wycierać plecy o matę, czy tam o ręcznik, mam nadzieję, który macie pod sobą, i sięgać tutaj dłońmi do naszych kostek. Tutaj barki i ręce powinny iść nieruchomo w ten sposób. I poczuj, jak tutaj skosy działają. Co się dzieje w Twoim brzuchu teraz? To jest dramat, ale opłacalny. Będzie kaloryfer odpowietrzony. Będzie talia osy. Jeszcze 8. Jeszcze 7. 6, dasz radę. 5. 4. Ostatnie 3. Ostatnie 2. I 1. I luz. Rozprostuj ręce, nogi. Odpocznij chwilę. Ok. Unieś teraz swoje nogi w ten sposób i odkładaj raz jedną, raz drugą. I unoś. Kiedy jedna noga wykonuje ruch, druga pozostaje nieruchomo. Twoje ciało, twój korpus jest przyklejony do maty. Pracują tylko nogi. Jeśli jesteś osobą, która dopiero zaczęła przygodę z fitnessem i z ćwiczeniami tego typu, zostań przy wersji, gdzie twoje stopy stykają się z matą, czyli odkładasz tą stopę. Jeśli czujesz się na siłach, zostaw ją trochę wyżej, gdzieś 10 cm od ziemi. W każdym razie nie odkładaj stopy na matę, tylko zostaw ją troszeczkę wyżej. I wróć w ten sposób. I oddychaj. Kiedy jedna noga idzie w dół, rób mocny wydech.
Wydech. Jeszcze. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i luz. Odłóż stopy na matę. Chwilę odpocznij i unieś je znów. Rozłóż tutaj ręce wnętrzami dłoni do góry. I teraz tak, jak patrzę w tą stronę, to moje nogi będą przechodzić w drugą, przeciwną stronę. I teraz ważna rzecz, żeby odkleić tylko jeden pośladek. Nie za daleko te nogi przenosimy na bok i wracamy druga strona. Przenosimy, ten ruch ma być bardzo kontrolowany, odklejamy jeden pośladek. Te nogi nam przechodzą troszeczkę tylko za linię naszego tutaj ciała, korpusu. Jak nogi na prawo, głowa na lewo, odwrotnie. I ostatnie powtórzenia. Ok, i przyciągnij nogi do siebie, pobujaj się, w przód, w tył, na boki, rozmasuj kręgosłup, odcinek lędźwiowy. Ok, i teraz przez kołyskę możesz przejść wygodnie do siadu. Przejdziemy sobie już do przyjemniejszej części, czyli do stretchingu. Usiądź sobie w lekkim rozkroku. Wyciągnij ciało po przekątnej, odklej jeden pośladek. Podeprzyj się tutaj dłonią. I raz jedna, raz druga strona. Super. I góra. Super. I teraz przejdź tutaj do przodu. Nie ciągnij głową, raczej tutaj mostkiem, klatką piersiową i poprzechodzimy sobie z jednej strony na drugą. Jak tam żyjecie? Mam nadzieję, że tak. I że jesteście uśmiechnięci, teraz zadowoleni. Poprawiamy przez ćwiczenia swoje samopoczucie, swoje zdrowie, także ćwiczcie regularnie. Ok, i teraz złączamy ze sobą nogi i teraz też palce można tutaj na flex, na siebie przyciągnąć, jeśli dosięgasz. Jeśli nie, możesz chwycić za łydkę, za kostkę, gdzie sięgasz, gdzie Ci wygodniej, nic na siłę. Oddychaj, wszelkie pogłębienia rób z wydechem. Ok, tutaj bardziej klatką niż głową. Pamiętaj, żeby nie ciągnąć, nie robić tutaj garba za wszelką cenę. Ok, i siądź sobie w siadzie skrzyżnym. Oprzyj tutaj przedramię, wyciągnij bok w jedną stronę i w drugą. Jedną nogę możesz teraz wyprostować, drugą przełożyć i rozciągnąć tutaj troszeczkę poślad, bo on też się dzisiaj napracował. Możesz się obrócić, zrobić mocny skręt tułowia. Powinnaś poczuć tutaj poślad. I druga strona, zakładamy w ten sposób nogę i obracamy.
Ok. I wróć znów do siadu skrzyżnego. Zrób takiego delikatnego garba tutaj. I wyciągnij się do góry. I jeszcze raz. I góra. Otwórz dłonie. I delikatnie przez rol, krąg po kręgu. Ostatnia wstaje głowa. Stań jeszcze w rozkroku. Zrób wdech i wydech. I wdech. I wydech. I ostatni wdech. I wydech. I dziękuję Wam bardzo. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia na następnych filmach i niedługo na sali tutaj w Calu. Pa, pa!